Hejka, dzisiaj będzie test pączka pistacjowego. A więc ja go wyjmę stąd. Okej, mamy już go. Tak się prezentuje. Okej. Powiem jedno. W ogóle tej pistacji nie czuć. W ogóle. W ogóle jej nie czuć, czekaj. Jaki ma dżemik? No i pistacjowy oczywiście. Na to czekałam. Okej. 3, 2, 1. Zmieniam opinię. Przez to mega czuć tą pistację. Polecam. A, i zapomniałam powiedzieć. Ten pączek tak wygląda. Jest w Biedronce. No więc pa.